Mądrość, odwaga, dobro, autentyczność.
M-O-D-A. Moda. Razem tworzymy
Drużynę mody! Dobra, na spokojnie. Posłuchajmy, co każda z nas ma do powiedzenia.
Chwila, czy mnie wzrok myli, czy ta góra to tak naprawdę odwrócone okulary?
Może po prostu czekają na ponowne wykorzystanie. Musimy spojrzeć na nie świeżym okiem. Łapiecie? Okiem, bo chodzi o okulary.
Tak, łapiemy. Okej, wiem, że wcześniej próbowałyśmy wskoczyć na górę, ale może spróbujmy ostatni raz. Chodźcie za mną!
Tak! Drużyna mody!
Moje gratulacje, dziewczyny! Odblokowałyście supermoce, odkrywając swoje wyjątkowe cechy. Oto wasza nagroda.
Jedziemy na poziom drugi.
Szybko przywrócimy kreatywność na planecie mody. Niech żyje drużyna mody!
Drużyna